Na program zaprasza Biuro Ubezpieczeń z BEMA 20.
15 bieg. Moim gościem jest Ernest Koza. Ernest, bardzo miło Ciebie gościć tutaj jako żużlowca Unii Tarnów.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Ernest, mija już tyle lat, od kiedy jeździsz na żużlu. Powiedz mi, wracasz do Tarnowa po roku. Jakie to są emocje, kiedy jednak podpisujesz znowu kontrakt z tym klubem, w którym jednak się wychowałeś?
No bardzo się cieszę tak naprawdę. No tu, tak jak wspominasz, jestem wychowankiem, dobrze się tu czuję. Miałem teraz przerwę od tego klubu tak naprawdę jeden sezon. No mam tutaj blisko, mam tutaj rodzinę, więc no wszystko jest na tak, żeby tutaj jeździć i oby wszystko było dobrze z klubem, nasz wynik sportowy, żeby był jak najlepszy, żebyśmy cieszyli swoją jazdą kibiców.
Ernest, pamiętasz, w którym roku zdałeś licencję żużlową? Ile to już lat minęło, odkąd jesteś żużlowcem zawodowym?
Tak, w 2012.
Dokładnie, czyli już 11. sezon masz tak naprawdę za sobą. Kolejny rok. Powiedz mi, czy dotychczasowe osiągnięcia satysfakcjonują Cię, czy jeszcze jednak czujesz, że ten tak naprawdę złoty Twój czas jest przed Tobą?
<laughs> Miejmy taką nadzieję, bo osiągnięć tak naprawdę no, nie ma się za bardzo czym pochwalić, więc
No słuchaj, no byłeś jeden z lepszych juniorów, miałeś dużo w Tarnowie, potrafiłeś wygrywać z Darcy Wardem, nie każdy potrafił to robić.
no może i tak, no ale jednak jakieś tam cele były większe i gdzieś tam nie umiałem tego zrealizować i miejmy nadzieję, że kiedyś to może przyjdzie. <laughs>
Ale nie do końca dotąd zmierzało moje pytanie. Powiedz mi, jak żużel z perspektywy 10 lat się zmienił? Wiele już nowych nazwisk, wielu żużlowców pokończyło kariery. Jak dzisiaj trzeba się przygotować? Jaka jest różnica na przykład w budżecie, jaki trzeba przygotować na te starty w rozgrywkach, nawet drugiej ligi żużlowej?
No wiadomo, no tak jak wszystko, tak samo i części do motocykli żużlowych bardzo zdrożały, no ogólnie jak wszystko, idziemy do sklepu i wszystko zdrożało, więc to nie ma co porównywać nawet, co było tak jeszcze kilka lat temu. No koszta są dużo większe, przygotowywać pod względem sprzętowym trzeba się jeszcze lepiej, bo nawet tak jak teraz Unia Tarnów no, wylądowała w drugiej lidze, no ale ta druga liga 10 lat temu, no to była taka, że tam jeździły zawodnicy, co no już za bardzo <laughs>
No była taką ligą troszkę półamatorską, a teraz tak naprawdę stała się taką ligą zawodową. Tu są też wiele świetnych nazwisk, którzy zawodnicy no nie znaleźli po prostu miejsca. Pewne przepisy U24 na przykład w Ekstralidze powodują, że ci żużlowcy się przesuwają.
tak.
Ernest, no ale właśnie też nawiązując troszeczkę, wielu kibiców pyta i dalej jest troszkę zaniepokojonych sytuacją Wandy Kraków. Czy ten klub jeszcze istnieje tak naprawdę, jeśli chodzi o podmiot prawny, czy udało się w ogóle jakąkolwiek część pieniędzy uzyskać z tej sytuacji, która miała miejsce, jak jeździłeś jeszcze w Wandzie?
No czy klub istnieje, to szczerze mówiąc nie wiem, no tak jak wspominasz, Tych pieniędzy, co tam miałem zostawione ja. Wiele zawodników, no to no niestety nie udało się odzyskać. No i w sumie no tyle, no co tu więcej mówić. No ja na pewno pomimo tego dobrze, bardzo dobrze wspominam w sumie ten czas spędzony w Krakowie, bo ten tor bardzo mi się podobał. No i ten stadion, wszystko było takie kameralne, ale jednak była tam ta grupa kibiców, co przychodzili i dla mnie na przykład bardzo fajny czas.
Tak, ulica Odmogile 1B, pamiętam jak dziś. No, bardzo ciekawe miejsce, obok zaraz znajdowały się strefa relaksu, też krakowianie przecież często chodzą tam, żeby troszkę odpocząć i przy okazji zaglądali na ten żużel.
Tak, tak.
Faktycznie ten żużel miał potencjał odnośnie tego, jakim jest sportem i to, że w takim dużym mieście, jakim jest Kraków, gdzie są przecież no, dwa duże kluby piłkarskie, potrafiło to jakoś funkcjonować. To jest bardzo ciekawe, żebyśmy też właśnie porozmawiali trochę o Tarnowie jako o mieście, bo jednym z ładniejszych miast, no chyba przyznasz, że Tarnów, jak jeździsz tyle po świecie, no jest jednym z takich miast, gdzie lubi się też wracać, pomimo tego, że stąd się jest.
Tak, tak, a zwłaszcza, że gdzieś ostatnio w jakimś teleturnieju było, że tarnowski rynek chyba jest jeden z najładniejszych w Europie. <laughs>
Ale to jeśli pod względem architektonicznym, to ja się w 100% z tym zgodzę.
Tak.
Ernest, wracając jednak właśnie troszkę do żużla, do Galerii Bema 20, powiedz, fajnie odbierasz takie inicjatywy, że możemy pooglądać właśnie pamiątki żużlowe, trochę pospominać te fajne czasy, kiedy Unia była na topie, ale też była też w takich ciężkich czasach, bo historia Unii, no jak to ktoś kiedyś powiedział, dużym kołem się toczy.
Tak, no zwłaszcza, że widać no wiele klubów gdzieś tam tak, miało kryzysy, z tych kryzysów wychodziło, byli na szczycie, ale później jednak no, po tym szczycie gdzieś tam spadali na to dno. No i tak naprawdę no, takie koło się cały czas kręci, raz na górze, raz na dole, więc miejmy nadzieję, że te gorsze czasy za Unią Tarnów już są za i teraz będzie tendencja zwyżkowa, więc
Tego Ci życzę i tego, żeby ten sezon 2023 był takim pierwszym rokiem, kiedy Unia w końcu poczuje, że znowu może być wielka. Wszystkiego dobrego w sezonie.
tak jest. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Za program dziękuję Biuro Ubezpieczeń z BEMA 20.